Od 23 września mieszkańcy Bytomia mogą decydować o realizacji wybranych projektów w ramach tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Wzorem ubiegłych lat każdy bytomianin może oddać dwa głosy. Jeden na projekt o wartości od 500 tysięcy do 2 milionów złotych i drugi na projekt o wartości poniżej 500 tysięcy złotych. Najprostszą formą wzięcia udziału w głosowaniu jest wypełnienie formularza dostępnego na stronie internetowej bo.bytom.pl.
Strona wymaga od nas podstawowych informacji, czyli dane osobowe, imię, nazwisko, adres zamieszkania, data urodzenia. Zagłosować może każdy mieszkaniec Bytomia pełnoletni. Dzieci od 13 do 18 roku życia za zgodą rodziców i opiekunów prawnych oraz dzieci poniżej 13 roku życia. Wtedy głosuje za nich rodzic lub opiekun prawny.
W tym roku do walki o głosy zakwalifikowano 11 projektów dużych i 39 projektów mniejszych. Głosowanie potrwa do 7 października 2024 roku.
Głosowanie jest esencją całego procesu budżetu obywatelskiego. To jest ten moment, kiedy mieszkańcy faktycznie decydują o przeznaczeniu części budżetu miasta na dane projekty. Zgłosili ich bardzo dużo, są to bardzo ciekawe projekty, także zachęcam wszystkich do oddawania głosu i współdecydowania o tym, na co te kilka milionów złotych w tym roku z budżetu miasta będzie przeznaczonych.